Yeah. World famous K Sparks. Yeah.
75. Mistrzostwa Polski Juniorów uważamy za otwarte.
Okay.
Aura dzisiaj jest dużo lepsza, ale atmosfera zarówno rok temu, jak i dzisiaj jest znakomita. Stadion jest, wydaje się, świetnie przygotowany. Również chciałem podziękować organizatorowi AZS Lublin za wspaniałą organizację tej imprezy. Miasto Lublin jak zawsze włączyło się w przygotowanie, sponsorowanie tych mistrzostw. Także cieszymy się, że Lublin po raz kolejny stał się areną krajową zawodów.
No to bardzo fajny start, na plus na pewno, w eliminacjach bardzo luźny bieg, puszczone 20 metrów do mety, 10:40.
Miasta Lublin, przewodniczący Komisji Sportu i Turystyki, pan Dariusz Sadowski. Cieszymy się, panie Dariuszu, że jest pan z nami i wręczy pan medale zawodniczkom.
No szkoda właśnie, że puściłem, bo jednak się okazało, że wiatr był dopuszczalny, chyba 1,3 było w eliminacjach.
Medal brązowy dla reprezentantki Lubelszczyzny, Agros Zamość, Monika Romaszko.
No i w finale fajne wyjście z bloku, wszystko to się dobrze poukładało. Dobry pad na metę, patrzę się na telebim, rekord Polski, no. Życzę każdemu tego uczucia w życiu.
Nie mam prawa być niezadowolony. Po takim rozpoczęciu sezonu 2.15 to wynik nie do, kurde, pomyślenia tak naprawdę. Chociaż i 2.17 też mogło być, ale już ściana wiatru się pojawiła i jak nie dzisiaj, to na Mistrzostwach Europy.